Cześć, witajcie w Tylko Kino. Na początek mamy informację. Od dzisiaj wszystkie recenzje polskich filmów przygotowywać będzie dla Was Marta, która zaczyna od filmu Pokot. Także przywitajcie ją oklaskami, łapką w górę i zapraszam na Tylko Kino.
Pokot, film Agnieszki Holland, który nieznany jeszcze polskiej publiczności, entuzjastycznie przyjęty na Berlinale, został nagrodzony Srebrnym Niedźwiedziem za otwieranie nowych perspektyw w sztuce filmowej.
Patrz, sarny.
Jakie ślady?
Racic, sarnik zapewne.
Jak pani myśli, kto mógł je zostawić?
No chyba zwierzęta, prawda?
To mroczny kryminał dotyczący takich zagadnień jak ekologia i feminizm, stworzony na podstawie powieści Olgi Tokarczuk Prowadź swój pług przez kości umarłych. Główną bohaterką jest emerytowana pustelniczka Janina Duszejko, która swoje psy nazywa córkami i staje się tak jakby narratorem całej historii, tworząc charakterystyki bohaterów na podstawie astrologicznych obserwacji. Na pierwszy rzut oka wydaje się beztrosko żyć na końcu świata w towarzystwie dzików, saren i jeleni. Jednak akcja nabiera tempa w momencie zaginięcia jej ukochanych psów i tajemniczej śmierci kłusownika, która wprowadza nas w atmosferę thrillera osadzonego w przepięknej baśniowej scenerii Kotliny Kłodzkiej.
Aż tam biegnie sarna, sarna, towarzyszu mój. Puszczaj harty ze smyczą, niechaj sarnę uchwycą, towarzyszu mój. Puszczaj harty ze smyczą, niechaj sarnę uchwycą, towarzyszu mój.
Film podzielony jest na sezony polowań różnego rodzaju zwierząt. W rolach okrutnych myśliwych znajduje się grupa najbardziej wpływowych mężczyzn w miasteczku. Komendant Borys Szyc, dyrektor szkoły Andrzej Grabowski i ksiądz Marcin Bosak. On, jak i reszta przedstawicieli miejscowej władzy są w tym filmie symbolem rozpoczynającej się lawiny przemocy, męskiej dominacji, od której nie ma ucieczki.
Jest powiedziane, nie zabijaj.
Ale to dotyczy ludzi, nie zwierząt. To jest grzech.
Grupa outsiderów z Duszejko na czele rzuca wyzwanie władzy miasteczka i zaczyna na własną rękę prowadzić śledztwo dotyczące znikania kolejnych myśliwych. Bardzo interesujące są zbliżenia na zwierzęta, które zdają się mieć duszę i mamy wrażenie, że to one w ramach własnej zemsty urządziły sobie polowanie na ludziach. Historia o tym, że prawo chroni morderców, a w imię sprawiedliwości walczą najodważniejsi, czyli wyrzutki społeczne.
Prawo chroni morderców. Zbrodnia stała się legalna i przez to nikt jej nie zauważa, nikt nie widzi w tym nic złego.
Kino z kategorii odważnych, mrocznych, z elementami czarnej komedii, aczkolwiek tylko starsza widownia śmiała się w głos na żart o grzybiarzu, idealnym hobby dla Polaka indywidualisty. Jego klimat możemy porównać do lynchowskiego miasteczka Twin Peaks, pozornie sielankowe i radosne miasteczko skrywające istotny problem obojętności i krótkowzroczności społeczeństwa niezainteresowanego naszą planetą.
Przecież ją mogą oskarżyć o morderstwo!
Dlaczego człowiek walczący w obronie zwierząt musi być tak stereotypowo przedstawiony jako kobieta histeryczka mieszkająca w puszczy, która jest starą panną powtarzającą wszystkim napotkanym na swojej drodze, że ich los jest zapisany w horoskopie? Czy można ją później traktować poważnie? Na szczęście rola żeńska Agnieszki Mandat jest na tyle wybitna, że prawie uwierzyłam w zbudowanie przez nią postaci bezsilnej i niezrównoważonej, która nigdy nie wygra z establishmentem myśliwych. Nieważne, czy jesteście zajadłymi ekofanami, czy radykalnymi konserwatystami, to od Was zależy, czy po tym filmie obudzi się w Was gotowość do zmian na rzecz naszego wspólnego środowiska. Ale ja oceniam ten film na sześć gwiazdek, biorąc pod uwagę dobrze zagraną postać Duszejko i niezwykle piękne zdjęcia Jolanty Dylewskiej. Postaci nieco przerysowane, ale trudno określić, czy wpływ na to miała powieść Olgi Tokarczuk, czy zamysł reżyserki. Doceniam za ironię, przewrotność i to, że skłania społeczeństwo do dyskusji na temat współczesnych problemów ekologicznych. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że podobała Wam się moja recenzja i mam nadzieję, że w przyszłości też się jeszcze zobaczymy. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam na kolejne premiery filmowe. Pa!